Cześć! Dawno się nie widzieliśmy. Biorę fragment i dodam swój komentarz do tego fragmentu właśnie. Myślę, więc jestem. Myślę, że mężczyźni lubią wyzwania. A jeśli ich nie ma, to znaczy, że ty jako kobieta nie dajesz mu okazji wykazać się. On słyszy, że ma dotrzeć do ciebie przez serce, jednak nie ma okazji ku temu. Właśnie tu jest problem. On nie ma jak się wykazać. Nie może podjąć tego wyzwania. Rozumiesz, kobieto? Potem dochodzi do małżeństwa i on przysięga przed Bogiem, że jej nie opuści. O tym wszyscy przecież wiemy, no nie? Ale nie tylko przed Bogiem przysięga. Przy świadkach również. A więc tym bardziej nie powinien opuszczać w przyszłości żony. Nie tylko przed Bogiem przysięgacie, ale również przy świadkach. I dlatego potem głupio jest wam, nie?